Dzień dobry, przy mikrofonie Mikołaj Wolański. Witam Państwa w kolejnym odcinku Prasówek z dnia dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, nagrywany oczywiście na kanale Koła Nauk Politycznych Homo Politicus, funkcjonującego przy Uniwersytecie Ekonomicznym w Krakowie. Dzisiejszy odcinek poprowadzę wraz z Szymonem Kubiakiem oraz mamy taką przyjemność, że możemy gościć u nas prezesa naszego koła, którym jest Dima Swarnyk. Oczywiście zachęcam do pozostania pozytywnych komentarzy na serwisach YouTube oraz Spotify. Mogą Państwo również zajrzeć na nasze media społecznościowe, jakimi są Facebook oraz Instagram. Wszystkie linki znajdują się naturalnie w opisie tego materiału. Natomiast ja już dłużej nie przedłużam i zapraszam do pierwszego omówienia wydarzenia ze świata, mianowicie o inauguracji nowego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Opowie nam o tym Szymon Kubiak.
W poniedziałek dwudziestego stycznia prezydent-elekt Donald Trump złożył oficjalną przysięgę i tym samym stał się czterdziestym siódmym prezydentem Stanów Zjednoczonych. W przemówieniu inauguracyjnym zawarł zapowiedzi planowanych działań, między innymi takich jak przejęcie kontroli nad Kanałem Panamskim, zmiana nazwy Zatoki Meksykańskiej na Zatokę Amerykańską czy ogłoszenie stanu najwyższej gotowości na południowej granicy Stanów Zjednoczonych. W wypowiedzi nie zabrakło także nawiązania do nieudanych zamachów na jego życie w czasie kampanii. Rozpoczynający drugą kadencję prezydent mówił: Przeszedłem niejedno i niejednego się nauczyłem. Chcieli odebrać mi wolność i życie. Pierwsze podjęte przez prezydenta decyzje wzbudziły kontrowersje na całym świecie. Szerokim echem odbiło się opuszczenie szeregów Światowej Organizacji Zdrowia przez Stany Zjednoczone. Trump wyliczył szereg powodów, dla których zdecydował się na ten krok, takich jak niewłaściwe zarządzanie pandemią COVID dziewiętnaście czy nieprzyjęcie pilnie potrzebnych reform. Prezydent uznał również, że organizacja wymaga od U S A niesprawiedliwie uciążliwych płatności. Uwagę mediów na całym świecie zajmuje też inny temat związany z inauguracją. Zdjęcia z tego wydarzenia krążyły po pierwszych stronach dzienników w każdym zakątku globu, a szczególne wrażenie wywołały te, na których ramię w ramię siedzą najbogatsi ludzie świata. Niektórzy z nich, jak dyrektor generalny Mety Mark Zuckerberg, jeszcze niedawno wspierali demokratów i byli w opozycji do Donalda Trumpa. Analitycy polityczni zwracają uwagę na coraz bardziej oligarchiczny charakter amerykańskiego systemu politycznego. Pozycja i znaczenie Elona Muska w sztabie Trumpa rosły z każdym milionem wydanym na rzecz kampanii prezydenta. Nie ma jednej pewnej kwoty, ale według doniesień i szacunków w szczytowym momencie Elon Musk miał wspierać kampanię prezydencką czterdziestoma pięcioma milionami dolarów miesięcznie. Obawy co do obranego przez Amerykan kierunku nie są uniwersalne, szczególnie dla części komentatorów o prawicowych poglądach, którzy sympatyzują z Trumpem. Tomasz Wróblewski z Warsaw Enterprise Institute, zapytany w kanale Zero o wpływy miliarderów na administrację Trumpa, odpowiedział następująco: Lepsza taka oligarchia niż ta Soroszowa wokół Bidena i Obamy.
Trump zagroził, że całkowicie zamknie granice między Stanami a Meksykiem. Meksyk z kolei traktuje te słowa całkiem poważnie. Opowiem teraz Państwu o tym, w jaki sposób Meksyk przygotowuje się na masowe deportacje. Tekst został sporządzony przez Weronikę Gurbę z sekcji naukowej naszego koła.
Meksyk szykuje się na masowe deportacje swoich obywateli z terenu Stanów Zjednoczonych. Ma to oczywiście związek z rozpoczęciem drugiej kadencji prezydenckiej Donalda Trumpa, który podczas kampanii uczynił z deportacji nielegalnych imigrantów jeden z głównych punktów swojego programu wyborczego. Według meksykańskiego think tanku El Colegio de la Frontera Norte w Stanach Zjednoczonych przebywa bez wymaganych dokumentów niemal pięć milionów Meksykanów. W związku z zapowiedziami amerykańskiego prezydenta, leżąca przy granicy Meksyku z U S A Tijuana wprowadziła stan wyjątkowy. Burmistrz miasta przekonuje, że obecna sytuacja go nie niepokoi, a decyzja podjęta przez administrację ma charakter prewencyjny. Wolontariusze i pracownicy schronisk dla migrantów nie podzielają jednak jego optymizmu. Jak przekazali C N N, martwi ich głównie brak miejsca, zasobów i ogólna niepewność. Jak twierdzi dyrektor Jardín de la Mariposas, czyli ośrodka specjalizu- specjalizującego się w pomocy migrantom należących do społeczności L G B T, gwałtowny napływ deportowanych obywateli może doprowadzić do kryzysu humanitarnego w regionie. Od amerykańskiego Donalda Trumpa przejdźmy teraz do europejskiego Donalda Tuska, a dokładniej do jego wypowiedzi w Parlamencie Europejskim. Opowie o tym po raz kolejny Szymon.
W środę premier Donald Tusk wygłosił przemówienie w Parlamencie Europejskim. Przedstawił w nim założenia polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej oraz przekonywał, że Europa nie ma żadnych powodów do kompleksów. Miała to być mowa podnosząca na duchu. Szef polskiego rządu wielokrotnie podkreślał, że państwa członkowskie Unii nie mają się czego bać, gdyż Europa była, jest i będzie wielka oraz ma przed sobą świetlaną przyszłość. W czterdziestominutowej wypowiedzi szefa Platformy Obywatelskiej nie zabrakło także odniesień do bezpieczeństwa i jego finansowania. Tusk uznał tę kwestię za najistotniejszą podczas polskiej prezydencji w Radzie Unii. Kilkukrotnie podkreślona została potrzeba zwiększenia wydatków na zbrojenia przez państwa Unii, a za przykład do naśladowania premier podał Polskę, która aktualnie przeznacza na ten cel niemal pięć procent swojego P K B. Za inne priorytety prezydencji Donald Tusk uznał między innymi ochronę przed niekontrolowaną migracją, przeciwdziałanie rosyjskiej dezinformacji oraz działania w kierunku deregulacji i powrotu wolnego rynku, który wyemigrował do Ameryki, ale jest europejskim wynalazkiem i nic nie stoi na przeszkodzie, aby wrócił. Przedstawiając priorytety polskiej prezydencji, Tusk ocenił, że niektóre europejskie regulacje doprowadziły do tego, że cena energii w części krajów Europy jest nieakceptowalnie wysoka i sugerował, że to deregulacje powinny być ważnym elementem strategii na przyspieszenie rozwoju gospodarczego. Wizja Donalda Tuska pomija wnioski szeroko dyskutowanego raportu Mario Draghiego. Strategie wynikające z tamtego dokumentu to przede wszystkim wysokie nakłady przeznaczone na inwestycje, skoordynowane podejście państw członkowskich Unii Europejskiej w celu skutecznej realizacji reform oraz około stu siedemdziesięciu propozycji dotyczących różnych sektorów, ze szczególnym naciskiem na cyfryzację, wydatki obronne oraz transformację energetyczną. Donald Tusk ocenił także, że Unia Europejska powinna traktować wezwania prezydenta U S A Donalda Trumpa o podniesieniu wydatków na obronność jako pozytywne wyzwanie, a samego Trumpa nazwał przyjacielem Europy, omijając temat potencjalnej wojny celnej Unii Europejskiej ze Stanami Zjednoczonymi.
A teraz na temat zawieszenia broni oraz ofensywie Izraela na zachodnim brzegu mam przyjemność oddać głos gościnnie u nas występującemu prezesowi naszego koła, czyli Dimie.
W niedzielę dziewiętnastego stycznia weszło w życie sześciotygodniowe zawieszenie broni w strefie Gazy, co wielu obserwatorów uznaje za chwilowy krok w kierunku zmniejszenia napięć w regionie. Podczas pierwszego etapu porozumienia Hamas ma zwolnić trzydziestu trzech izraelskich zakładników, w tym kobiety i dzieci, które zostały uprowadzone podczas ostatnich starć. W zamian Izrael zobowiązał się do uwolnienia prawie dwóch tysięcy palestyńskich więźniów, w tym także osób przetrzymywanych bez oficjalnych zarzutów na mocy tak zwanych aresztów administracyjnych. Umowa przewiduje także stopniowe wycofanie sił izraelskich ze strefy Gazy. Proces ten ma umożliwić powrót części mieszkańców na północne obszary regionu, które w ostatnich tygodniach były świadkiem intensywnych bombardowań. Równocześnie wznowiona ma zostać pomoc humanitarna dla Palestyńczyków. Każdego dnia przez wyznaczone przejścia graniczne do strefy Gazy ma wjeżdżać co najmniej sześćset ciężarówek z żywnością, paliwem oraz lekami. Organizacje międzynarodowe, takie jak O N Z i Czerwony Krzyż, zadeklarowały wsparcie logistyczne i monitoring w celu zapewnienia skuteczności dostaw. Nie oznacza to niestety końca konfliktu izraelsko-palestyńskiego. We wtorek, zaledwie dwa dni po wprowadzeniu zawieszenia broni, Siły Obronne Izraela ogłosiły rozpoczęcie nowej operacji wojskowej w mieście Dżanin na okupowanym zachodnim brzegu. Operacja, działająca pod kryptonimem Żelazny Mur, ma na celu wytropienie i eliminację komórek terrorystycznych działających na terytorium autonomii palestyńskiej, a także zniszczenie ich infrastruktury, w tym tuneli, arsenałów broni i punktów dowodzenia. Według palestyńskiej agencji informacyjnej Wafa, izraelska armia rozpoczęła atak na miasto z wojskowego punktu kontrolnego Dżalameh, wspierając działania lądowe nalotami śmigłowców. Z kolei w obozie dla uchodźców w Dżaninie, uznawanym za jeden z bastionów oporu palestyńskiego, doszło do intensywnych walk, które zmusiły setki mieszkańców do opuszczenia swoich domów. Według danych opublikowanych przez palestyńskie Ministerstwo Zdrowia w wyniku starć zginęło siedem osób, a co najmniej trzydzieści pięć zostało rannych. Wiele z nich odniosło poważne obrażenia od kul lub odłamków pocisków.
Eksperci zwracają uwagę, że pomimo zawieszenia broni w strefie Gazy, sytuacja na zachodnim brzegu pozostaje bardzo napięta. Społeczność międzynarodowa, w tym Unia Europejska i Stany Zjednoczone, wezwały obie strony do powściągliwości i kontynuowania wysiłku na rzecz trwałego pokoju. Tymczasem zarówno w Izraelu, jak i w Palestynie rosną obawy, że obecne porozumienie może zostać łatwo zerwane, jeśli którakolwiek ze stron nie wywiąże się z jego postanowień. Pomoc humanitarna, chociaż niezwykle potrzebna, jest jedynie doraźnym rozwiązaniem. Eksperci podkreślają, że kluczem do rozwiązania konfliktu pozostają skomplikowane kwestie polityczne, takie jak status Jerozolimy, granice przyszłego państwa palestyńskiego, prawo do powrotu uchodźców oraz bezpieczeństwo Izraela. Bez długoterminowego porozumienia kolejne zawieszenia broni mogą jedynie opóźniać eskalację przemocy.
I już na sam koniec przeczytam Państwu tekst po raz kolejny autorstwa Weroniki Gurby z sekcji naukowej na temat kolejnego wsparcia Korei Północnej w Rosji. Południowo-koreańskie wojsko poinformowało w piątek, że kolejni północno-koreańscy żołnierze mają zostać wysłani do Rosji, by pomóc im w walce przeciwko Ukrainie. Powodem decyzji Kim Jong-una są liczne ofiary i pojmania wśród skierowanych tam poprzednio sił, jak to mawia sam przywódca. Wywiad w Seulu poinformował, że co najmniej trzystu żołnierzy z Korei Północnej zginęło, a dwa tysiące siedemset zostało rannych w obwodzie kurskim, gdzie siły ukraińskie od sierpnia prowadzą kontrofensywę. W najnowszym raporcie Instytutu Studiów nad Wojną oszacowano, że jeżeli siły północno-koreańskie wciąż będą ponosić podobnie wysokie straty, do połowy kwietnia wszyscy żołnierze wysłani z Pjongjangu zostaną zabici lub ranni. W ocenie ukraińskiego wywiadu wojskowego posiłki, które Pjongjang ma wysłać do Rosji, obejmują jednostki artyleryjskie i rakietowe wraz ze sprzętem, a także pociski balistyczne krótkiego zasięgu. O tych planach informował wcześniej jeden z urzędników Departamentu Obrony U S A, który w rozmowie z New York Times przekazał, że transport żołnierzy z Korei Północnej spodziewany jest w ciągu najbliższych dwóch miesięcy. Nie jest znana dokładna liczba wojskowych, którzy mają zostać wysłani do Rosji. I to już wszystko, co dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękujemy, że dotrwaliście z nami do końca. Mamy nadzieję, że odcinek jakoś się spodobał. Oczywiście po raz kolejny zachęcam do pozostawienia komentarzy lub pozytywnej oceny. Oczywiście wszelkie linki do mediów społecznościowych znajdą Państwo w opisie tego materiału. Wszystkim studentom, którzy aktualnie uczą się bądź są w trakcie zdawania, życzę osobiście jak najlepszych wyników. Pozostańmy w łączności ze światem. Dziękuję i do usłyszenia.